Dobiega końca przebudowa plant i terenu wokół Samorządowego Ośrodka Kultury w Nowej Dębie. Teren ten zostanie oddany do użytku już w drugiej połowie sierpnia.
Na terenie placu Gryczmana zakończyły się już główne prace ziemne i obecnie prowadzone są roboty wykończeniowe. Widać już zarys placu zabaw, na którym będą mogły bawić się dzieci w wieku od 3 do 15 lat.
Część urządzeń jest zamontowanych. Już niedługo zacznie się pokrywanie tych placów bezpieczeństwa masą poliuretanową, która zabezpieczy dzieci przed upadkami. Poprawi się również znacznie estetyka tego miejsca.
Plac zabaw oraz powstałe obok boisko wielofunkcyjne ze sztuczną nawierzchnią będą jednym z elementów nowego parku miejskiego, którego do tej pory brakowało w Nowej Dębie.
Owszem, był w środku miasta kawałek lasu, który był niezagospodarowany, było kilka ławek w nim, natomiast teraz będzie to park miejski z prawdziwego zdarzenia. Naprawdę ilość ławek wzrośnie imponująco. Pojawi się typowa zieleń parkowa, szczególnie ta kolorowa, czerwone berberysy i pięciorniki, i krzewuszki.
Na plantach będzie można więc usiąść i odpocząć w otoczeniu zieleni, krzewów, a także i przy fontannie.
Jak to oświetlenie się już pojawi, zarówno to w postaci latarni parkowych, jak i to, które będzie montowane w ciągach pieszych, spowoduje, że przestrzeń miejska, zwłaszcza nocą, nabierze nowego charakteru.
Nowe oblicze zyska także teren wokół zmodernizowanego ośrodka kultury, który po połączeniu z plantami będzie stanowił idealne miejsce do organizacji masowych imprez. Inwestycja ta wchodzi w skład planu poprawy wizerunku Nowej Dęby i rewitalizacji miasta, na który gmina otrzymała dofinansowanie z Unii na kwotę ponad 9 milionów złotych. Jej zakończenie planowane jest na drugą połowę sierpnia.
Rewitalizacja terenu wokół Ośrodka Kultury to nie jedyna inwestycja w Nowej Dębie. Lipiec i sierpień to również czas zwiększonych prac związanych z wymianą sieci wodociągowej w centrum miasta. Wykonawcą zadania, które jest częścią większego projektu polegającego na wymianie przestarzałej sieci wodociągowej w obrębie miasta, jej rozbudowanie na terenie gminy oraz modernizacja stacji uzdatniania wody, jest miejscowe Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej. Do pierwszego etapu prac spółka przystąpiła już w ubiegłym roku. Wtedy to zostały wymienione wodociągi w obrębie centrum miasta przy ulicach Alei Zwycięstwa, Krasickiego, Jana Pawła II i Kościuszki.
W miesiącu lipcu i sierpniu realizujemy dalszy ciąg tego projektu, a mianowicie wymieniamy sieci wodociągowe w obrębie centrum miasta wzdłuż dalszego ciągu ulicy Krasickiego, Jana Pawła, 1 Maja, Mickiewicza i w miesiącu sierpniu będzie realizowany także ciąg wzdłuż ulicy Rzeszowskiej, od szpitala, czyli od ulicy Kościuszki począwszy, do ulicy Leśnej. Na bieżący dzień trwają prace przełączeniowe, czyli przyłącza do poszczególnych budynków wielorodzinnych.
Realizacja całego projektu potrwa do końca 2014 roku.
W końcówce tego roku oraz cały przyszły rok będzie realizowana modernizacja stacji uzdatniania wody oraz wymiana sieci wodociągowej magistralnych pomiędzy terenem obecnej strefy ekonomicznej, a więc zakładów metalowych Dezamet i ujęciem wody oraz terenów zakładów metalowych Dezamet i centrum miasta wzdłuż ulicy Kościuszki.
Na bieżąco, po wymianie wodociągu na poszczególnych odcinkach, samorząd w ramach projektu unijnego dotyczącego rewitalizacji miasta przystępuje do rekultywacji terenów zielonych, wysiewane są nowe trawniki i nasadzenia.
Przy okazji rekultywacji zieleni staramy się też również poprawić bezpieczeństwo kierowców, dlatego że mieliśmy dużo skarg, że żywopłoty, które w tej chwili rosną przy skraju jezdni, znacznie przesłaniają widoczność kierowcom, zwłaszcza na skrzyżowaniach. I te miejsca, które są właśnie takie newralgiczne, które zagrażają bezpieczeństwu, będziemy usuwać te żywopłoty i w ten sposób myślę, że już nie będzie kłopotów z wyjazdem na skrzyżowaniach.
Wartość całej inwestycji, którą realizuje Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej, szacowana jest na blisko 11 milionów złotych, z czego 6 milionów złotych stanowi dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego.